Siema, dzisiaj pokażę, jak usmażyć omlet taki, jaki robię na śniadanie. Więc zaczynam. Mamy miseczkę, jak widzimy, mamy tutaj 0 gram. I teraz po kolei, jak leci, bierzemy sobie mikser. W ciepłej wodzie muszę rozpuścić parę tabletek słodzika. Słodziku, jak zwał, tak zwał. Ja daję na moją porcję około 8 tabletek. Raz, dwa, trzy. Niech się rozpuszcza powoli. No i jedziemy po kolei. Daję 70 gram płatków orkiszowych, błyskawicznych, Szczytna. No, 73 wyszło. Płatki owsiane górskie, też 70 gram, to tutaj wyrównamy do 140. No, 142, krzywda się nie stanie, 143. Dobrze jest. Przy okazji muszę herbatkę sobie zalać. Herbata nic specjalnego, zielona z maliną. Też daję sobie dwie tableteczki słodzika. Niech się parzy. Także mamy 140 gram płatków. Teraz dajemy twaróg. Nie używam takiego, nie wiem, ostatnio nie mam czasu iść do Biedronki po ten lepszy, Zielonej Łąki. Więc jest taki. Trochę tną na tym twarogu, bo zamiast 200 jest tutaj, jak wychodzi na ogół 185, 190. No ale co człowiek zrobi? 140, rzucam całą kostkę. Wychodzi 330, niecałe nawet. Więc jeszcze spokojnie. Trochę. Także mam jakieś 180 gram, 190, jeszcze koło 50-60 dobiję. Czyli musi być około 400 w sumie, 380. No i jest 396, fajnie.
Żeby nie było, że kłamię. 396. Oj, pardonsik. Teraz daję 5 białek jaj, to wychodzi około 150 gram białka. Białek wyjdzie. Z racji tego, że ograniczam tłuszcze, żółtka muszę niestety wywalać. Na masowie pewnie będę solidnie jadł. Omlet podejrzewam, że będzie z 8 jaj, z czego z 5 będę żółtek zostawiał. No tak jak mówiłem, jedno żółtko, jedno białko około 30, 35, czasami jak większe jajko się zdarzy. Jajka zwykłe, sklepowe, najtańsze, niestety nie mam dostępu póki co do jaj z kurnika zwykłego. Więc póki co trzeba się takimi zadowolić. Wróci dziewczyna, będą jajka. No i fajnie wyszło 160 gram białka z białek jaj. No i do tego wszystkiego dodaję trochę przyprawy do piernika. No, skończyło się dziecko. No i cynamonu. W sumie wychodzi około 5 gram, także w makrosach to jest prawie niezauważalne. No nawet nie. Teraz 3 gramy mi ledwo wyszło. Nasypałem jak głupi. Wlewam wcześniej rozpuszczony słodzik. Z racji, że spalił mi się blender ostatnio, muszę miksera zwykłego używać. Z racji tego omlet ma raczej formę ciasta niż omletu. No i mielimy.
Omlet ma taką konsystencję. Aha. Łyżki latają. Jest jeszcze trochę za rzadki. Zostawię na chwilę, żeby płatki napęczniały. W tym czasie nastawię patelnię. Bardzo fajna patelenka, nie, oleju prawie nie wlewam. Tak naprawdę wystarczy odrobina oleju. Zwykłego takiego używają moi rodzice. Biorę ręcznik papierowy, rozsmarowuję i tak naprawdę tego oleju nawet nie wliczam do makrosów, bo to jest bez sensu, nie wiem, czy nawet 1 gram by wyszedł. Patelnia musi być rozgrzana. Dzisiaj do omletu dodam sobie odrobinę jabłek. Prawdopodobnie dodam ze skórką, z racji tego, że w skórce jest najwięcej witamin, więc by było bez sensu ją wyrzucać. Tylko nie wiem, gdzie to jabłko położyłem. Gdzieś, żebym trzepnął. No jak zwykle. Mam do jabłka, trzeba umyć. Płatki już pęcznieją. Zaraz zobaczymy, ile wyjdzie z jednego jabłka, ile waży. 120 gram, to dam jeszcze akurat, myślę, że w 300 się zmieszczę. Na obiad dzisiaj fasolka jest z kurczakiem, z ziemniakami. Także trochę węglowodanów dzisiaj będzie, około chyba 250 gram. Trochę dużo, ale z racji, że mam mało tłuszczu, to jeszcze się w makrosach zmieszczę, a białko się zgadza, także generalnie nie panikuję. Tu było 130. Trochę większy jest, tutaj jest 160, czyli w sumie 290. Dodam jedno całe pokrojone, może półtora, resztę sobie tak oszamię.
Jestem w ogóle maniakiem owoców. Staram się codziennie ze 150-200 kalorii dostarczyć z nich. A pieczone jabłka w ogóle są genialne, jeśli chodzi o desery, ale także o normalne danie. Chociażby z wątróbką. Polecam, bardzo fajne. Omlet ma taką konsystencję, jest gęsty. Zaraz dodam jeszcze jabłek, to już w ogóle powinien zgęstnieć. W sumie pierwszy raz robię z jabłkami, jestem ciekawy, jak to wyjdzie. Myślę, że biorąc pod uwagę, że uwielbiam połączenie cynamon plus jabłka, musi być dobra szama, mam nadzieję. Fajne, gęste wyszło. Patelnia nagrzana, także nie ma na co czekać. Omlet ma taką konsystencję, trochę gęsty, myślę, że chyba może być nawet za gęsty. No, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Póki co się smaży, yo. Omlet przed chwilą przerzuciłem. Jakoś się udało, troszkę ciężki, gęsty od tych jabłek i ilości twarogu, ale generalnie fajna konsystencja, takie ciacho wyjdzie. Gita. Wyciągnąłem już omlet. Bardzo fajny dodatek jabłek. Normalne ciacho, taka konsystencja, zaraz przekroję go na pół. I omlet wygląda tak. Normalne ciacho teraz musi trochę odparować, bo wtedy fajnie stwardnieje. Także nic, tylko szamać. Pozdro.